Dzień dobry, dzień dobry, witam w piątym odcinku mojego podcastu Stan Skupienia. W tym odcinku zajmiemy się tematem naszych przekonań, szczególnie tych niewspierających oczywiście, a także przedstawię Ci też bardzo ciekawy sposób na to, jak sobie z tymi przekonaniami radzić. Zapraszam serdecznie do wysłuchania. Ten odcinek chciałabym zacząć od krótkiego fragmentu pewnej przypowieści, przypowieści o szczęśliwym ogrodniku o imieniu Charlie. Jak to zwykle bywa w przypowieściach, na początku bohater jest nieszczęśliwy, no i tak też było w tym przypadku. Charlie nie był szczęśliwy, gdyż jego ogród marniał w oczach, mimo że robił on w nim co mógł, a przynajmniej tak uważał. I któregoś dnia Charlie był już tak przygnębiony stanem swojego ogrodu, że postanowił pójść nad rzekę i pomyśleć, co z tym dalej zrobić. I kiedy poszedł już nad rzekę, spotkał tam mędrca. No i oczywiście, jak to mędrzec w przypowieściach, mędrzec od razu zauważył, że coś jest nie tak i zaczął z Charliem rozmawiać. I tutaj nie będę przytaczać może całej rozmowy, bo chodzi mi tylko o konkretny fragment. Mędrzec pyta: powiedz mi teraz, co sądzisz o swoich umiejętnościach ogrodniczych? Jakie myśli pojawiają się w twojej głowie, gdy myślisz o sobie jako ogrodniku? Charlie mówi: jeżeli mam być całkowicie szczery, to straciłem już nadzieję. Nie wierzę już w to, że mogę być dobrym ogrodnikiem i szczerze wątpię w to, czy kiedykolwiek uda mi się stworzyć ogród, o którym tak od dawna marzę. Na to mędrzec mówi: jaki wpływ mają te myśli na sposób, w jaki zajmujesz się ogrodem? I na tym zdaniu chciałabym się zatrzymać, bo generalnie cała przypowieść skończyła się dobrze oczywiście. Mędrzec swoimi pytaniami sprowokował Charliego do zmiany sposobu myślenia, a co za tym idzie? Zmiany działania. Wracając jednak do tego zdania, w jaki sposób te myśli wpływają na to, jak zajmujesz się ogrodem? Jeśli słuchałaś poprzedniego odcinka mojego podcastu, mówiłam tam o tym, jak nasz sposób myślenia wpływa na to, jak działamy, jak się czujemy i w jakim miejscu jesteśmy dzisiaj. Czyli innymi słowy, nasz obecny stan rzeczy jest konsekwencją naszego dotychczasowego sposobu myślenia i dokonywanych na tej podstawie wyborów. Mówiłam tam też, że większość naszych myśli, od dziewięćdziesięciu do nawet dziewięćdziesięciu pięciu procent, jest nieuświadomionych, co oznacza, że generalnie my nie zastanawiamy się nad tym, jakie mamy przekonania. Więc można powiedzieć, że jedziemy na autopilocie. A dlaczego tak się dzieje? No właśnie, bo nasze przekonania, czyli utrwalone schematy myśli, powstają w emocjonalnej części mózgu jako zapisy przeszłych wydarzeń, wspomnień z przeszłości powiązanych z konkretnymi emocjami.
I ta emocjonalna część mózgu to ta część, która chce, żeby wszystko zostało po staremu, żeby najlepiej nic się nie zmieniało, nawet jeśli obecnie w życiu <laughs> mamy ten przysłowiowy kwas i dobrze wiemy, że jest nam niewygodnie, ale no właśnie, ta część mózgu zapętla się w przeszłości i trudno jest jej wyjść poza ten stan. To też niesamowicie pokazuje absurdalność naszych przekonań, które potrafimy w sobie odtwarzać jak zdarta płyta, a tak naprawdę te przekonania już dawno są nieaktualne. Nie zmienia to faktu, że nasze przekonania są jak soczewki, przez które patrzymy na świat, ale też na samych siebie. Czyli można powiedzieć, że świat jest taki, jakie my mamy o nim przekonania i że my jesteśmy tacy, jakie mamy przekonania o sobie. Z góry zakładamy, że nasze przekonania to wręcz prawda obiektywna, absolutna, wręcz niepodważalna, podczas gdy my tak naprawdę uogólniamy, generalizujemy, oceniamy, zniekształcamy rzeczywistość, usuwając wiele istotnych szczegółów. Polecam Ci zrobić sobie mały eksperyment i na przykład dzisiaj zwróć uwagę na to, odnośnie czego używasz stwierdzeń typu ja zawsze, oni nigdy, każdy człowiek, to trudne, to niemożliwe, na pewno będzie. Dlatego, że to są stwierdzenia, od których zaczynają się nasze przekonania. To może być dla Ciebie bardzo ciekawe doświadczenie, bo zobaczysz sobie, co mówisz o świecie, co mówisz o sobie, co mówisz o innych ludziach. Ale wracając do tematu, to nasze generalizowanie, uogólnianie i zakrzywianie rzeczywistości bierze się stąd, że nasz mózg po prostu łatwiej zapamiętuje zagrożenia i nieprzyjemne zdarzenia po to, żeby nas chronić. Jako ludzie nawykowo jesteśmy bardziej skłonni działać w taki sposób, żeby uniknąć kary i bólu, niż dążyć do nagrody i przyjemności. I niestety często też przy tym zapominamy o tym, co dobre, o miłych doświadczeniach, których potrafimy mieć wiele w ciągu dnia. Dlatego kiedy wracamy do domu po pracy i nawet jak nasz dzień był udany, to wystarczy nam jedno nieprzyjemne dla nas zdarzenie w drodze do domu, żeby zmienić nasz nastrój i zacząć zarzucać się negatywnymi myślami. Nagle my zupełnie zapominamy o tym, co dobrego nas spotkało w ciągu dnia i wręcz mielimy tę jedną rzecz, która była dla nas nieprzyjemna. Negatywne myśli mają to do siebie, że następują w naszej głowie wręcz lawinowo. I jak się okazuje, większość, bo nawet siedemdziesiąt procent naszych myśli jest negatywnych. Negatywnych, czyli z kategorii bólu i zagrożenia.
A jak do tego dołożymy jeszcze informacje o tym, co działo się na świecie w ciągu ostatnich lat, czy to z tematów zdrowotnych, czy społeczno-politycznych, no to nasz mózg nie ma lekko. No i to są wręcz idealne warunki do tego, żeby zacząć sobie mówić, że mamy tak zwane trudne czasy i na tej podstawie tworzyć sobie obraz rzeczywistości, tylko że to nadal będzie obraz zakrzywiony, bo to nie są jedyne doświadczenia. Niestety jednak bombardowanie nas takimi informacjami nie ma dobrego wpływu na nasze zdrowie psychiczne i tutaj trzeba szukać dla siebie najbardziej odpowiedniego sposobu, żeby jakoś pomóc samemu sobie. Czy to poprzez praktykę wdzięczności, czy na przykład poprzez praktykę uważności, żeby przekierować swoje myśli na tu i teraz oraz dostrzec wokół siebie także to, co jest pozytywne. Jest nawet takie powiedzenie, piękno jest w oczach patrzącego, więc to, jaką perspektywę obierzemy, jest ogromnie ważne, tym bardziej, że aż połowa z tych naszych negatywnych myśli jest nieprawdziwa. Mark Twain powiedział kiedyś: spędziłem większość życia martwiąc się o rzeczy, które nigdy się nie wydarzyły. I moim zdaniem to powiedzenie świetnie oddaje to, jak nasz mózg generalizuje i zniekształca rzeczywistość. Swoją drogą, wiele eksperymentów pokazuje też, że jeśli kilka osób, na przykład świadków jakiegoś zdarzenia, opisuje daną sytuację, to każda z nich zrobi to w inny sposób, poda inny zestaw szczegółów, kolory, wygląd ubrania, jak też różny jego przebieg. Każdy inaczej zapamięta ten sam fakt zgodnie ze swoim zestawem przekonań. Ważne jest tutaj to, że nasze przekonania, w tym też przekonania o nas samych, kształtujemy już od dzieciństwa. Kształtują je nasi rodzice, szkoła, nasze otoczenie poprzez różne wydarzenia, którym towarzyszyły konkretne emocje oraz komentarz na nasz temat ze strony innych, w który uwierzyliśmy tak bardzo, że uznaliśmy go za prawdę. I to mogły być różne zdarzenia. Czy to podczas lekcji polskiego w liceum, kiedy mieliśmy przygotować wystąpienie i wygłosić je przed całą klasą, no i zrobiliśmy to, ale <laughs> niestety nie poszło nam najlepiej. A nauczyciel dorzucił swoje trzy grosze komentarzem: ty to lepiej, żebyś nigdy nie występowała publicznie, bo się do tego nie nadajesz. Albo kochani rodzice, którzy wbili ci szpilkę, mówiąc po niezdanym egzaminie, na przykład na studiach, ty to w życiu <laughs> nigdy sobie nie poradzisz. Więc jak to mówią, nic tak skutecznie nie zrówna cię z ziemią, jak własna rodzina. No właśnie. To co z tym teraz zrobić, kiedy wiemy, że nie wychodzi nam tak, jakbyśmy chciały, żeby było? I widzimy w sobie te ograniczające przekonania, a raczej słyszymy to, co mówimy samym sobie, czyli ja to się do niczego nie nadaję.
No na pewno trzeba powiedzieć, że żeby skutecznie przepracować swoje niewspierające przekonania, zmienić je, tutaj potrzebujemy zarówno pracy na poziomie logicznym, ale przede wszystkim podświadomym. Właśnie z tego względu, że nasze przekonania są zapisane w emocjonalnej części mózgu. Praca na poziomie podświadomym umożliwia dotarcie do emocjonalnej części mózgu i nadpisanie niewspierających przekonań na takie, które będą wspierać nas w działaniu. Metody pracy na poziomie podświadomym są różne i jest ich wiele, bo mamy na przykład hipnozę, metodę Silvy, pracę z symbolami, technikę niedokończonych zdań, czy chociażby neurolingwistyczne programowanie zwane N L P. Nie każda z tych technik będzie działać na każdego. Tutaj jest kwestia próbowania i otworzenia się na eksperymentowanie, żeby znaleźć to, co akurat dla Ciebie jest odpowiednie. Nie zmienia to jednak faktu, że, no właśnie, od czegoś trzeba zacząć. Ja Ci proponuję bardzo ciekawą technikę pracy z przekonaniami, z którą spotkałam się już jakiś czas temu, a jest to technika kwestionowania swoich przekonań, stworzona na podstawie pracy z niewspierającymi myślami metodą Katie Byron. Metodą zwaną po prostu The Work. Istotą metody Katie Byron, metody The Work, jest podważenie sensu negatywnych myśli, co prowadzi do większej jasności umysłu, zwiększenia swojej energii do życia oraz zwiększenia poczucia wewnętrznego spokoju. W technice odnoszącej się do przekonań na bazie podejścia Katie Byron postępuje się bardzo podobnie, zadając sobie konkretne pytania, a na koniec stosuje się odwrócenia danego przekonania na kilka sposobów. Jak to wygląda? Załóżmy, że bierzemy na tapet przekonanie w stylu do niczego się nie nadaje. Zaczynamy więc od pierwszego pytania, które brzmi: czy moje przekonanie jest zawsze prawdziwe? Zauważ, że wcześniej mówiłam, że przekonania to generalizacje i uogólnienia, które zakrzywiają rzeczywistość. Ich kwestionowanie przebiega więc w bardzo podobny sposób. Stąd też takie pytanie, czy moje przekonanie jest zawsze prawdziwe? Kolejne pytanie to, jak się czujesz, kiedy w to wierzysz? I tu już nam wchodzi temat emocji i tego, jak się czujesz, kiedy mówisz to sobie. Kiedy mówisz sobie, do niczego się nie nadaje. No siłą rzeczy te emocje nie będą przyjemne. Kolejne pytanie, jak byś się czuła, gdyby to przekonanie nigdy się nie pojawiło? I dzięki temu pytaniu zaczynamy zdawać sobie sprawę z tego, jak bardzo to przekonanie powstrzymuje nas przed działaniem. A z drugiej strony zaczynamy dostrzegać też inne możliwości, bo zaczynamy widzieć, że bez tej historii, którą w kółko sobie opowiadamy, jesteśmy tak naprawdę kimś innym i możemy czuć się po prostu lżej.
Po tych pytaniach pora na odwrócenia. I tutaj trzeba odwrócić swoje początkowe przekonanie na trzy sposoby. Czyli nasze przekonanie do niczego się nie nadaje odwracamy do sytuacji, do samej siebie i do innych osób. Odwrócenie do sytuacji będzie brzmiało: nie muszę nadawać się do wszystkiego. Odwrócenie do samej siebie: radzę sobie świetnie w tym, w czym jestem dobra. I odwrócenie do innych osób: każdy radzi sobie świetnie w tym, w czym jest dobry. I tutaj w tych odwróceniach ważne jest to, żeby zbyt długo nie zastanawiać się nad tymi zdaniami, ale też żeby odwrócenia nie były zwykłymi zaprzeczeniami. Dobrze jest, jeśli odwrócenia są przeciwieństwami, wręcz kontrastem na zasadzie czarny-biały lub lewy-prawy. Polecam Ci ogromnie wypróbować tę technikę na sobie na początek i zobaczyć, potestować, co u Ciebie wyjdzie. Będzie mi też bardzo miło, jeśli podzielisz się ze mną swoimi refleksjami i przemyśleniami z tego ćwiczenia. A jeśli będziesz mieć jeszcze jakieś pytania do tej techniki, albo jesteś zainteresowana pracą ze swoimi przekonaniami i emocjami na głębszym, także podświadomym poziomie, serdecznie zapraszam Cię do kontaktu. Ja nazywam się Izabela Jankowska i jestem coachem transformatywnym oraz terapeutką Reiki. Wspieram kobiety w odważnym wyjściu ku sobie, w odkryciu ich osobistej esencji i uwolnieniu wewnętrznych blokad, by mogły doświadczać spełnienia w życiu teraz. Po więcej informacji zapraszam Cię na mój Instagram continuum kropka izabela jankowska oraz stronę internetową continuum myślnik izabela jankowska pisane razem kropka p l. W tym odcinku to już wszystko. Bardzo Ci dziękuję, że byłaś ze mną do końca. Do usłyszenia następnym razem.